Witajcie! Niedawna premiera Kajka i Kokosza skłoniła nas do nagrania tego filmiku. Nie denerwujcie się jednak, nie jest to żadna reklama, to raczej hołd oddany Januszowi Chriscie. Postaram się przybliżyć wam ciekawe fakty o tym komiksie i jego autorze, bez nudnych dat i tym podobnych. Dowiecie się dziś m.in., że za memy można było kiedyś zostać pobitym przez władzę oraz czy Kajko i Kokosz to plagiat z Asterixa i Obeliksa. No i oczywiście poznacie jednego z najlepszych polskich twórców komiksów. Zacznijmy od tego, że autorem komiksów o Kajku i Kokoszu był Janusz Christa, polski rysownik urodzony jeszcze we Lwowie, który zadebiutował pod koniec lat 50. Na początku tworzył krótkie historyjki o Kajtku, Majtku, potem o Kajtku i Koku, a dopiero potem w 72 stworzył Kajka i Kokosza. Niestety pan Janusz już nie żyje, aczkolwiek jego dzieło jest kontynuowane i rysowane przez innych rysowników. Wszystkiego tego można dowiedzieć się z Wikipedii. Nie ma tam jednak informacji, że tak naprawdę półoficjalny, bo dostrzeżony przez władzę, debiut Christy nastąpił znacznie wcześniej, jeszcze w szkole. Wyobraźcie sobie, że młody Janusz Christa został aresztowany za pierwowzór śmiesznego mema. W szkole, na lekcji, razem z kolegą dorysowali Bierutowi z pierwszej strony gazet kulfony i trochę przerobili go na Hitlera. Niestety były to ciężkie, komunistyczne czasy, a do tego bracia Christy służyli podczas wojny w AK, zatem skończyło się na aresztowaniu i pobiciu przez UB. Christa został pobity, a jego kolega wylądował w poprawczaku. Cóż, trochę inaczej niż teraz, gdy możemy sobie żartować z każdego rządzącego. Wracając do komiksów, dla tych, którzy ich nie znają, to pokrótce przybliżę fabułę. Bohaterami Kajka i Kokosza są dwaj dzielni wojowie. Kajko, ten mądrzejszy i sprytniejszy, i Kokosz, ten grubszy, ale za to silniejszy. Oprócz nich występują też Mirmił z żoną Lubawą, kasztelan Mirmiłowa, gdzie mieszkają nasi bohaterowie, źli zbójcerze, którzy stacjonowali niedaleko i cały czas próbują zdobyć Mirmiłowo, no i ciotka Jaga i jej poczciwy mąż Łamigdat.
Najbardziej lubię Ofermę. Jest bardzo śmieszny i zawsze mu nic nie wychodzi. Oferma robi bardzo dużo śmiesznych rzeczy, a Kapral się często na niego wkurza.
Osią większości odcinków były nieustanne próby zdobycia Mirmiłowa przez zbójcerzy, które udaremniali Kajko i Kokosz. Nie wszystkich jednak. W jednej, trzyzeszytowej historii Mirmił sprowadził złych rycerzy, czarne trójkąty, które wygryzły go z jego włości. Zupełnie jak Konrad Mazowiecki, który sprowadził do Polski Krzyżaków. Odwołań do historii było u Christy sporo, tak jak i nawiązań do słowiańskich wierzeń, tradycji, a nawet było trochę żartów z komunistycznej codzienności, które udawało mu się przemycać mimo cenzury. Dlatego właśnie te komiksy były tak bardzo lubiane, były nasze, polskie na wskroś. Asterix i Obelix czy Kajko i Kokosz?
Wolę Kajka i Kokosza z powodu, że pochodzi z Polski i narysowany dawno temu, a ja bardzo lubię rzeczy, które były zrobione dawno temu.
Spostrzegawczy z was, ci co znają też komiksy o Asterixie i Obelixie, dostrzegli na pewno pewne podobieństwa między przygodami galijskich i polskich wojów i próbach zdobycia grodu. Od lat toczy się spór, czy Janusz Christa nie skopiował pomysłu od Francuzów, bo przecież komiks o Kajku i Kokoszu powstał po Asterixie i Obelixie. No, niby tak, jeśli patrzeć na daty, ale z drugiej strony Janusz Christa, Kajka i Koka, pierwowzory Kajka i Kokosza, stworzył na długo przed Asterixem i Obelixem, zatem może to jednak Francuzi przejęli od Christy małego, sprytnego i grubego, zabawnego bohatera? Mi się wydaje, że było inaczej. Po prostu autorzy, polski i Francuzi, byli pod wrażeniem popularnych w latach 30. i 40. Flipa i Flapa. No ale to tylko moja teoria. Obecnie emitowany jest nowy film animowany o Kajku i Kokoszu i bardzo ciekawi mnie, jak będzie wyglądał. Ciekawi, bo Kajko i Kokosz byli obecni już wcześniej w telewizji, zanim Netflix sobie o nich przypomniał i nie był to udany debiut. Został praktycznie zapomniany. Byli też obecni w grach komputerowych, które, choć niezbyt dopracowane, jednak miło się wspomina po latach, szczególnie Krainę Borostworów. Oprócz gier stworzona była nawet sztuka teatralna o przygodach Mirmiłowa. Żadne z omówionych mediów nie dorównywało jednak komiksowi, nie oddało jego zabawnego humoru i klimatu. Ciekawy jestem zatem, jak wyjdzie ta najnowsza ekranizacja. No, zobaczymy. Ja i moje najmłodsze pokolenie czekamy z niecierpliwością. Który z komiksów Kajka i Kokosza jest twoim ulubionym?
Najbardziej lubię Kajka i Kokosza Cudowny lek.
A dlaczego?
Jest bardzo magiczny. W nim Mirmił myśli, że jest chory i wysyła Kajka i Kokosza, żeby przynieśli lek, czyli wodę ze źródła.
A, i ta woda go ratuje?
Tak.